Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi mili. Dziś 25 września. Zapraszam na kolejny odcinek Buczka na fali. Z chęcią przypomnę dla niewtajemniczonych, skąd ten kanał nazywa się Buczkiem. A więc w tym roku, będąc na wyjeździe z rodziną nad naszym pięknym morzem, idąc na spacer, weszliśmy na jedną z latarni. Rozglądając się po plaży, zauważyłem, iż są tam pozostałości po jakiejś budowli. Ciekawość wzięła górę. Od razu w tamtą stronę skierowałem swe kroki. Czytając opis, dowiedziałem się, iż ta budowla kiedyś nazywała się Buczkiem, ponieważ była następstwem dawnych latarni. Buczek podczas mgieł, podczas sztormów, podczas burzy wydawał dźwięki, bardzo niskie dźwięki, które żeglarzy, kapitanów kierowały do bezpiecznych przystani, do portów. Także i ja przez internet teraz na podobieństwo tego buczka chcę, aby czytanie listów świętego Ojca Pio również was kierowały do takich bezpiecznych przystani, jakim jest wiara, do takiego bezpiecznego portu, którym jest Bóg. A więc, moi mili, zaczynajmy. Dziś przeczytam list świętego Ojca Pio, pochodzący z listopada 1922 roku. Ty, Panie, znasz te gorące łzy, które wylewam przed Tobą w tamtych smutnych czasach. Znasz, Boże, mojej duszy, jęki mego serca, łzy, które spływały z tych oczu. Widziałeś niezaprzeczalne ślady tych łez i sytuacji, którą przeżywałem. Mokre od płaczu poduszki. Chciałem zawsze, chciałem być Tobie posłuszny. Moje życie jednak zatrzymywało się. Chciałem raczej umrzeć, niż przeciwstawić się Twemu wezwaniu.
Ty, Panie, chciałeś jednak najpierw wypróbować na Twoim Synu wszystkie następstwa autentycznego powierzania się Tobie. Potem wyciągnąłeś nade mną swą potężną rękę i poprowadziłeś mnie tam, dokąd mnie wołałeś. Chwała Ci za to, mój Boże, nieskończona chwała i dziękczynienie. Ukryłeś mnie tutaj, przed oczami wszystkich. Jednak Synowi swemu powierzyłeś do spełnienia wielką misję. Misję znaną tylko Tobie i mnie. Boże mój, mój Ojcze, jak ja wypełniłem tę misję? Nie wiem. Wiem tylko, że z pewnością powinienem był uczynić więcej jeszcze. I to jest przyczyna niepokoju, goszczącego obecnie w mym sercu. Niepokoju, który w tych dniach duchowego wyciszenia narasta we mnie z coraz większą siłą. Kochani, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku. Pa!